To nazywa się przywieszka szybkozłączka typu T-Slide. Możesz zobaczyć tutaj, to jest T na górze, a to jest żeńska część T. Kiedy chcesz je szybko połączyć, po prostu wciskasz ten mały przycisk w ten sposób, tak? I łączysz je razem. To może być świetne, jeśli chodzi o łączenie czegoś, ale żeby to rozłączyć, potrzebujesz czegoś małego i cienkiego. Musisz wsunąć to w tę małą dziurkę tutaj, nacisnąć ten mały hmm, występ w środku i w ten sposób rozłączyć. Zobacz, teraz patrz, jak to się wysuwa. Patrz, widzisz? Więc tak, połączenie jest szybkie, ale rozłączenie zajmuje trochę więcej czasu. I myślę, że to powinno być jasno powiedziane, kiedy rozmawia się o temacie szybkozłączek. Mówię to dlatego, że bardzo często klient używa spirali ślimakowej, ale wie, że łańcuchy do ślimaka nie są tak dobre jak te przeznaczone do elastycznego wału, a nie chce zmieniać swojej maszyny. Więc co robią, to kupują sobie jeden z tych przyłączy z żeńskim złączem T-Slide na końcu, a potem zaopatrują się w adapter z T dwadzieścia, który pasuje do ich spirali ślimakowej. I wszystko, co robią, to łączą przyłącze w ten sposób. Och, używam tego przez kamerę, więc trudno mi to zobaczyć. Łączą przyłącze w ten sposób z, z, z wałem i teraz mogą używać łańcuchów z elastycznym wałem na zwykłej spirali ślimakowej. To wszystko wydaje się bardzo fajne, ale problem polega na tym, że są dwie rzeczy, o których trzeba pamiętać, a mianowicie po pierwsze, szybkozłączka nie jest przeznaczona do pracy z dużą prędkością, a w niektórych przypadkach, gdy używasz tych narzędzi, obracają się one z prędkością trzy tysiące obrotów na minutę, a to nie jest coś, do czego T-Slide został zaprojektowany. Jest dobry do przenoszenia momentu obrotowego, dlatego początkowo był używany do łączenia dwóch prętów kanalizacyjnych, jak możesz zobaczyć tutaj. Wiesz, to był tradycyjny pręt kanalizacyjny, który po prostu łączy się szybko i wygodnie w ten sposób. Ale to było do przenoszenia momentu obrotowego, a niekoniecznie prędkości. Powiedziawszy to, jeśli zamierzasz używać szybkozłączki z elastycznym wałem, stworzyliśmy ten nowy adapter, dzięki któremu możesz podłączyć swój wał z jednej strony, mocując go śrubami dociskowymi, a z jednej strony ma złącze żeńskie, a z drugiej złącze T-Slide, tak abyś mógł połączyć ze sobą dwa wały. Z jednej strony, która jest uch od dwunastu milimetrów, czyli pół cala, aż do ćwierć cala, czyli sześć milimetrów. I oczywiście, jak widać, mamy to samo w przypadku żeńskich końcówek tych złączy, ale zanim wyjdziesz i pomyślisz, czy zmienić wszystko na przypony z szybkim łączeniem i przestać stosować tradycyjną metodę zakładania łańcucha na wał, pamiętaj, że rozbieranie tych rzeczy jest naprawdę uciążliwe. I być może łączy się szybko, ale nie jestem pewien, czy rozłącza się równie szybko. Hmm, no cóż, okej, poszło o wiele szybciej niż się spodziewałem. Tak czy inaczej rozumiesz, o co mi chodzi. Dziękuję za oglądanie.